Drodzy studenci Politechniki Bydgoskiej, z okazji Międzynarodowego Dnia Studenta życzę Wam wszystkiego co najlepsze. Satysfakcji, spełnienia marzeń, dobrej atmosfery w trakcie studiowania. Pamiętajcie, uczelnia należy do Was. Kreujmy ją wspólnie i rozwijajmy na przyszłe lata. Obyście byli najlepszymi magistrami, inżynierami, absolwentami Politechniki Bydgoskiej. Wszystkiego dobrego.
Drodzy studenci, dzisiaj Międzynarodowy Dzień Studenta. Z tej okazji życzę Wam przede wszystkim dużo sukcesów, abyście dobrze czuli się w murach uczelni Politechniki Bydgoskiej. Jesteście sercem tej uczelni. Świętujcie dzisiaj i pozdrawiam Was serdecznie.